Cari pellegrini, cari fratelli e sorelle presenti nel santuario, ma anche quelli che sono fuori e che partecipano alla celebrazione dall'esterno, come pure tutti quelli che sono collegati attraverso i mezzi di comunicazione sociale. Fratelli e sorelle in Cristo, ci troviamo riuniti attorno all'altare del Signore. In questo luogo santo, dove regna la beata Vergine Maria, venerata nell'icona miracolosa di Berdicic e da secoli acclamata dagli abitanti di queste terre come regina e ornamento delle steppe dell'Ucraina, delle colline di Podiglia e dei boschi di Volin. Sono molto lieto di essere con voi in qualità di legato del Santo Padre Francesco, il quale ha voluto inviarmi qui per assicurarvi che porta nel cuore il vostro amato paese e condivide il vostro dolore, per manifestarvi la sua particolare vicinanza e per trasmettervi il suo affettuoso abbraccio paterno e la sua benedizione. Wasze błażeństwo, Wasze wysokoprawoszczesztwa, Wasze Proswieszeństwa, drogi biskupe Kijowski, wielmo szanowni święcennicy, drogi ojciec Karmelity, jaki je, chranitelem tego sanktuarium, diakony, semnarysty, bo poswięcenie osoby, wysokopoważni przedstawniki władzy, wysokodostojni człeny dyplomatycznego korpusu, drogi pałomniki. Які є тут в храмі, які також зібрані назовні, і які також єднаються з нами через соціальні мережі, дорогі брати і сестри у Христі. Ми зібралися біля Вівтра Господнього у цьому святому місці, де царує Пресвята Богородиця, шанована у чудотворній Бердичівській іконі, яку впродовж століть жителі цих земель величали, як царицю. І прикрасу степів України, подільських пагорбів і волинських лісів. Я дуже тішуся, що є з вами у якості легата святішого Отця Франциска, який побажав скерувати мене сюди, щоб запевнити вас, що Він носить у серці вашу улюблену країну, поділяє ваш біль, щоб засвідчити вам свою особливу близькість. a także, żeby przekazać wam jego turbotłowi w ubimy ta i jego błogosławienia. Dzisiaj ten sanktuarium, razem z sanktuarium w jaki który jest drogim dla greko katowickiej kościoła, stał się jednym z duchownych centrów katolickiej wspólnoty Ukrainy, z którego wyłyną do Boga nie nasi nasze za otrzymnięte łaski. A i w osobliwy sposób błagania pro te, co w oczach wielu może wydawać się niemożliwym pro czudo, cudo tak żada w myru. to miejsce już było świadkom różnych cudez, починаючи z pierwszego, jak stało się u w 1627 roku, kiedy Janusz Tyszkiewicz, Wojwoda kijowski ta starosta zhitomierski w Sutyczci z Tatarami był zachłopowany i upołon, zakuty i ukajdany. Wini się, żczo zrobić jakąś dobrą sprawu na cześć Boga i Dziwe Marii, jak wyjdzie wyjdę na wolu. Odnogo razu, piciąc snu, jemu jawiły się niewidomi monachy, którzy mówili się do Boga i Matery Bożej za jego zwilnienia. Po otrzymania swobody. Бувши переконаним, що це відбулося завдяки Божому втручанню, у нього визріло нестримне бажання заснувати і збудувати монастир у Бердичові для монахів, яких він бачив у сні. Він здійснив свій задум саме тут, де ми зараз перебуваємо, після того, як зустрів монахів Карменітів у 1630 році в Любліні. Під час свята Матері Божої з гори Кармель, впізнавши в них персонажі зі сну, у 1642 році відбулося освячення храму, і при цій нагоді на головному вівтарі, була встановлена ікона Матері Божої Сніжної, копія ікони з Римської базиліки Санта Марія Маджоре, відома як Салюс Пополі Романі. obraz był podarowany tymże samym Januszem Tyżkewyczem, jaki i wcześniej zberygaw jego w swojej rodzinie, a w 1647 roku obraz, prowołoszony cudotwornym kijowskim biskupom Stanisławom Zaręboju, który był szczęśliwo uzdrowiony pisla modlitwie przed nim. Ja zgaduję ci fakty nie dla tego, że prowadzić lekcję historii. Але для того, щоб утвердити вас у вірі, що те, що є неможливе для людей, є можливе для Бога. Ця істина пронизує усі сторінки святого Письма, і ми також знаходимо її в устах Архангела Гавриїла під час благовіщення. Немає нічого неможливого для Бога, для Бога немає нічого неможливого. Z w pewnością w sercu rozmyślmy nad zaproponowanymi nam czytaniami z Słowa Bożego, aby bytnymi, prospytwanymi, ucieszenymi i podbadiorynymi w naszym chrześcijańskim życiu. W pierwszym czytaniu, wziętym z pierwszej księgi Czarów, jest opowiada się o zakończonej części epizodu. Відомого як жертвоприношення пророка Іллі на горі Кармель, за царя Ахава, який чинив зло в Господніх очах більше за всіх, хто був перед ним. Ізраїль відступив від Господніх доріг, щоб служити фальшивим богам. Тоді пророк Ілля сповістив, що буде велика засуха. I sprawdzi, niebo było zakryte na 3 roky i 6 miesięcy, co spowodowało straszny głód w tej krainie. Dalej, za nakazem Boga, Ilja pokłykał cara Achawa, Izraelitjan i proroka Waala, ta Astarty na górę Karmel i przed nimi відbu wybudował żartownik Pokław na niego żertwo cały i podniósł pałkum ołytwą, Gospody, wysłuchaj mnie, i niechaj pi znaje cej naród, że ty Gospodzie Bog, i że ty nawertajesz ichni serca. to dziwo wołń Gospodni upał i pożerci łopałynia, drowa, kamienia ta popił. na cę wydowy szczewież naród kynuł się na zemlu i skazał, Gospodź, win Bóg, GOSPODŹ, win Boch. Wielkie czudo opisano w tym urywku to nie tylko błogosławiony ogień, który wpadł z nieba, ale kilki nawrócenie ludzkiego serca. Albo innymi słowami, ogień błogodawcy, który przychodzi, żeby zniszczyć jego wewnętrzną sądność. Dzisiaj... CERKWA w UKRAINIE takoż pokłyka na wykonywaty PROROCZĄ misju poddibno do tej, SZCZO wykonał PROROK Ja. Zakłykaty do newłynno i mowytwy, bo Boch w serca tych, jaki ZISZOWSZY z Jego szlakiw i stawszy rabamy własno gordyni, hordyni, w NASYLSTWO i śmierć, Tobczuczy w inszych tuch widni z dzitej Bożych, pro mówi Święty Pawło, w urywku do posłania do Hałaciw, co słyszały w drugim czytaniu. Mnie wrażaje te, co mówi jeden z tekstów Świętej Mesy o Boże, myru, nie może Cię zrozumieć toj, kto się rozbrat, Nie może Cię przyjąć toj, kto lubi nasilstwo. Do Boga, który jedyny może wrócić ludzkie serce, My zwracajmy się z na błaganiem, w On darował win tym, kto buduje mir, na połeków, udosiachni swojej myty, a tym, kto przeszkadza myru, z ciły nie widnę jaka ich muczyć. Oddyn starodawni Ator Pysaw, że rozumie, że rozum jest zaslipły tymi trzema truma prystrasz marnosławstwom i nasłoduju. I podążu wam. Ludź i niw winy i wbywstwa i cały rad inszych zół rzachływo zapanowały sered ludzi w syłu cych prystrastej. O woistyno, my powinni błagaty gospoda, jaki jak nebesny likar, szczub w nas widcych smertelnych chorób. I dał nam za mi serca z kamieniu, serce z O Gospodź, jak znowu mówi nam tekst, nad jakim my rozdumujemy, pokazuje siebie wsemogutnym przed narodem Izraelu. Zdjęcie jeszcze jednego czudo? Raptom niebo potemniło bez chmar, i zirwawsia się witer, i piszczął w jasny deszcz. Z tego, że wcześniej było nepomitnym, zdawało się krychitnym i nieważliwym, chmaryna mała niemow dołonia ludzka. Gospodź proływ jasny i potężny deszcz, pryniszszy połekrzenia wypełeniej zemli i wysnarzenemu narodowi. To nieco inne, jak zakłyk nikoły nie wtraczać do wiry i nadziei na Boga. Osoby w osygodni, koły gdy zdaje się, że zło bierze górę, wojny i bil, z prywodu czy żertw żert, ta masu gruńowań pydrywają wiru no dobrotu, koły opuszczają się nasze i my nie mamy siły nawet na modlitwę. Dozwolmo Bożemu słowu utieszyć nas, a ono zawsze nagaduje nam, że te, co jest niemożliwe dla ludzi. Є можливе для Бога. Ця сама істина повторюється у щойно проголошеному Євангелії, яке ставить перед, нам, перед нас перед Христом, що видавався згіршенням і безумством, і є нагадуванням про жорстокість людських діянь не тільки проти людей, але й проти самого Бога. Того вечора, великої п'ятниці. Здавалося, що все скінчилося. Гріх затріумфував, смерть зібрала свій врожай, Христос був усунутий, і Його місія скерована на те, щоб вчинити людську істоту справжньою людиною, тобто образом Бога і його дитям, зазнала невдачі. Так думали багато хто, але для Бога немає нічого неможливого. Тембр'я Великої П'ятниці розтопилася перед сяючим світанком Пасхи, Ісус розп'ятий Воскрес. Сьогодні вся Україна переживає темну годину Голгофи. Серце розривається від думки, що в той час, коли ми перебуваємо тут, в іншій частині країни тривають запеклі бої. І не припиняються бомбардування, і хоча на горизонті все ще важко угледіти пасхальне світло миру, Христове Воскресіння, як доказ перемоги життя зміцнює нашу віру і надію, та відкриває нам, що смерть не матиме останнього слова. Чудо Христового Воскресіння є найбільшим підтвердженням того, що те, що є неможливе для людей. Є можливе для Бога. У найважливішу годину свого земного життя Ісус здійснив надзвичайний жест любові, доручив учня, якого любив своїй матері. У тексті не згадується ім'я Його учня, тому кожен з нас є запрошений впізнати в Ньому себе, прекрасно і втішно усвідомлювати. że Господь w obrazie ucznia wiaraje każdego z nas, turbotliwy w niżsności swojej materii. Na w bila podnizja Chrysta, święta Maria przyjęła wszystkich ludzi jak swoich dzieci, które przez śmierć Chrysta narodziły się do wiecznego życia. Boża Matier nie tylko jest z nami, kiedy my stoimy Chrysta biała Jezusa, Або коли ми втомлено носимо наші особисті хрести, але вона вагідно супроводжує нас до його славного Воскресіння. Це нам являє ікона Бердичівської Божої Матері, яка знаходиться тут, перед нашими очима. Марія зображена як одегітрія, тобто та, яка веде. Jaka wkazuje do do swojego Syna Jezusa, jakiej przebywając w jej obiimak, podnima rękę, ręku, żcoby nas. Jej czarivne materskie obyczaja widzerkaluje Bożesłowną nukrasu i dobrotu. Ta zaproszuje nas do serdecznej jedności z Bogą. Jej oczy, wspomnienie nieniżności ta lubowii. Лагідно звернені до кожного з нас і хочуть всіх нас обійняти. Золота зірка, зображена на її плечі, говорить нам про те, що як ранкова зірка є передвісником світанку, так і Марія є передвісницею Ісуса, який є світлом, що освітлює шлях нашого життя. U linii ręki ona trzyma białą chustynę, symbol jej czystości, a także jej gotowość wciszania tych, kto sumuje, i wyteraty nasze łzy. Karmelitański skapularii, co wysyć na jej prawej ręce, świadczy pro jej gotowości dać nam bezpieczny prytułok. Drodzy, dziś tutaj za zastępstwem Matki Bożej. Ми хочемо молитися за мир в дорогій нам Україні. Нехай вона, яка у своєму житті неодноразово отримувала підтвердження того, що для Бога немає нічого неможливого представить своєму божественному синові наші прохання за стражденний український народ. Madre Santissima, fa che i bambini e i giovani abbiano un futuro sereno e certo, che le famiglie siano focolai dell'amore, che gli anziani e gli ammalati ricevano conforto e sollievo nella sofferenza, che quanti difendono la loro patria siano protetti dagli attacchi del male che i prigionieri di guerra tornino ad abbracciare i propri cari e che le vittime siano accolte nel regno dei cieli. Con tali sentimenti affidiamo a Maria i nostri desideri e le nostre suppliche, recitando la più antica sequenza composta in onore della Madonna del Carmelo. Fior del Carmelo, vite fiorente, splendore del cielo. Tu solamente sei Vergine Madre. Forte armatura dei combattenti, la guerra in furia poni a difesa lo scapolare. O chiave, porta del cielo, fa che giungiamo ove di gloria sei coronata. Amen. O Opresfiat amati, wyprosy scobdjty imowod mawe spokine i bezpeczne majbutnie. Щоб сім'ї були осередками любові, щоб літні і хворі отримали розраду і полегшення у стражданнях, щоб ті, хто захищає свою батьківщину, були збережені від нападів зла, щоб військовополонені повернулися в обійми своїх близьких, а загиблі були прийняті до небесного царства, з такими почуттями довірмо Марії наші прагнення і благання. Wormowlaju najdawniejszą sekwencję składaną na cześć materii Bożej i góry Karmel. Cwit Karmela, kwitucza łoza, Błysk nebesny, Dziwa szczorodyła, Ty jedyna, OBŁADUNOK potużniej dla wojniw, Widz zła winy nas, Haj nas ochronyć z kapularii. Raju, ty klucz i dweri, Wydy nas tu gdy koronowana, ukoronowana. Amin.